Bardzo szybko toczą nam się kwalifikacje do europejskich pucharów. To już trzecia runda. Czy Lech i Raków solidarnie zameldują się w czwartej? Do Ligi Konferencji pozostały już tylko dwa kroki. Typujemy naszych i gramy A K O dwa dwadzieścia dziewięć.
Subskrybuj kanał Zagranie i bądź na bieżąco z najnowszymi analizami i typami.
A swoje typy lokuję dziś w P Z Book, gdzie oferta powitalna wraz z kodem promocyjnym Zagranie to zakład bez ryzyka do tysiąca złotych, który uruchamiany jest dopiero przy pierwszym przegranym kuponie, a nie przy pierwszym. W ogóle warto na to zwrócić uwagę. Także do tego dajemy freebet w wysokości pięciu dyszek. Więcej o ofercie powitalnej P Z Book, a także o wielu innych ciekawych aspektach gry u tego bookmachera przeczytacie na zagranie kropka com, tam także recenzje innych bookmacherów, no i przede wszystkim więcej analiz i naszych typów. Zachęcam także do zostawiania łapek w górę pod filmikiem. Zostawcie też swoje opinie poniżej, co sądzicie o grze naszych drużyn, jak Wy widzicie to, co wydarzy się w czwartkowe popołudnie i wieczór. No i oczywiście prośba rzecz jasna o suby na naszym kanale. A typowanie rozpoczniemy od spotkania Spartaka Trnawa z Rakowem Częstochowa. Słowacki zespół to chyba najtrudniejsze możliwe losowanie dla Rakowa, patrząc na to, co mógł dostać już z tej podzielonej grupy rozstawiony w tym losowaniu wicemistrz Polski. Niemniej to chyba jednak podopieczni Marka Papszuna, jak zresztą rozstawienie wskazuje, będą faworytem tej rywalizacji. W zespole z Trnawy mamy znane nazwiska z polskich boisk, takie postaci jak chociażby Daniel Bukata, Stefanik, Prochaska, Rusow czy Miłosz Kozak powinien znać każdy kibic Ekstraklasy, który oglądał naszą ligę w ciągu ostatnich kilku sezonów. Oczywiście futbol na Słowacji poczynił ogromny postęp, a do tego nasza liga w Europie przykładem nie świeci. No ale Raków pozwoli, powoli do tego aspiruje właśnie, żeby w tej Europie występować częściej. Dwumecz z Astaną pokazał właśnie dojrzałość zdobywcy Pucharu i Superpucharu Polski, a do tego liga pokazuje, że częstochowianie potrafią łączyć grę na dwa fronty, co nie jest takie proste w naszym polskim przypadku. To ekipa bardzo dobrze zorganizowana, do tego tacy piłkarze jak Lopez, Lederman, Kovacevic i pewnie jeszcze paru innych biją na głowę wręcz umiejętnościami swoich vis-a-vis. Z pewnością Raków łatwej przeprawy mieć nie będzie na Słowacji, ale moim zdaniem tego meczu nie przegra. Rewanż z Astaną właśnie na wyjeździe pokazał, jak bogatą kadrę ma do dyspozycji Marek Papszun. I choć wiadomo, że przy zero pięć w pierwszym meczu morale może trochę podupaść u przeciwnika, no to mimo to zagrali bardzo dobry mecz, także skuteczna gra w Ekstraklasie, o której mówiłem, pozwala nam mieć tę nutę optymizmu przed czwartkowym popołudniem. A jaki mamy poziom optymizmu w Poznaniu? Pewnie nieco mniejszy, bo po tym jak mistrzowie Polski po raz kolejny zawiedli w lidze i po raz kolejny muszą udowodnić, że stać ich na dużo więcej. Mnożą się problemy w defensywie, to także pokazał mecz z Wisłą Płock, która umiejętnie korzystała z wolnych przestrzeni. Prawdopodobnie znów na stoperze zobaczymy Barry'ego Douglasa. No i trzeba przyznać, że jak na doraźne rozwiązanie, no to wygląda to całkiem przyzwoicie. Może grać już Filip Dagerstål, który nie mógł grać w Batumi, ale był z drużyną w Gruzji i tam trenował, no co pozwala też łudzić się, że tak tragicznie jak w Baku z Karabachem Agdam nie będzie. No ale też rywal zupełnie z innej półki, bo Vikingur to już nie jest drużyna, która gra regularnie w Europie. To nie jest też drużyna, która w ogóle często pojawia się w kwalifikacjach do europejskich pucharów, ale też trzeba powiedzieć, i tutaj już bez krzty żartu, że futbol na Islandii naprawdę poczynił postęp. No i myślę, że w ciągu kilku lat będziemy widzieć zespół z tej ligi w fazie grupowej któregoś z europejskich pucharów, po to też zresztą Liga Konferencji powstała. Vikingur to ekipa, która łamie tam na Islandii schematy, płynnie przechodzi pomiędzy formacjami, gra atrakcyjnie dla oka. No i też można powiedzieć, że nie pasuje to do islandzkiego stylu, tego twardego gry. No też to próbowała wprowadzać reprezentacja chociażby na Euro dwa tysiące szesnaście. No i teraz gdzieś w tym kierunku to wszystko idzie także w lidze. Z zachowaniem odpowiedniej proporcji można porównać ten zespół właśnie do Lecha czy Rakowa. Tak jak zagrali z Malmö, może być przykładem, czego można się spodziewać w czwartek. Pięć goli aż strzelonych Szwedom, ale nie wystarczyło to do awansu dalej w Lidze Mistrzów, a przecież to jest ekipa, która grała w tym turnieju prekwalifikacyjnym nawet, więc trzeba powiedzieć, że naprawdę zaimponowali w tym dwumeczu. Później wygrana z New Saints dosyć łatwa w jednym z meczów, bez straconego gola w całym dwumeczu. Lech, mimo że będzie wyraźnym faworytem, to wciąż nie może załatać tej dziury w obronie, no i myślę, że te kontuzje kluczowych graczy, ta szkoda, jaka, jaki, jaką wyrządził los Lechowi, może znów zagrać na jego niekorzyść, choć minimalną. Kolejorz to spotkanie powinien i musi wygrać, ale myślę, że obie drużyny strzelą gola i to jest mój główny typ na to starcie. Kurs to jeden osiemdziesiąt, no i myślę, że w tych wszystkich okolicznościach nieciekawych dla Lecha na pewno jest warty gry. Łącznie polskie A K O w Europie na naszym kuponie to dwa dwadzieścia dziewięć, a to z kolei oznacza, że po odjęciu podatku wychodzi nam niemal idealne podwojenie zainwestowanej stawki. To tyle ode mnie na dziś. W weekend ruszają kolejne europejskie ligi. Na pewno znajdzie się coś na naszym kanale i z tej okazji wypatrujcie kolejnych filmów. Na razie.